Jesteś wiedźminem, prawda? Zwykły człowiek nie byłby tak chętny do pomocy. Ale mnie tam wszystko za jedno, bylebyś był uczciwy. Mój stary dom jest na wschód stąd. Weź to. Jak przepędzisz potwory, tym kluczem otworzysz skrzynkę z moimi oszczędnościami. Są twoje.
A ty? Co z tego będziesz miała?
Wystarczy mi dach nad głową. A jak będzie trzeba, to sprzedam co cenniejsze pamiątki. Ale wiem, że wy, Wiedźmini, za darmo nie pracujecie. Dlatego bez zapłaty cię nie wypuszczę.
To o tym folwarku musiała mówić staruszka. Nie widzę tu ani śladu potworu. Albo miejscowi mają zwidy, albo ktoś się przepłoszył.
Jakiś ruch. Trzeba nadstawić uszu. Szum dobiega stamtąd. Coś tu nie gra.
A, strych. Muszę się tam jakoś wspiąć. Może jest na tyle długa, że wejdę na stryszek. Zobaczę, co jest na górze.
Brawo, Geralt, nie dałeś się złapać w żadną z moich pułapek.
Leto?
Przyznam, że
Teraz rozumiem, skąd te wszystkie pułapki.
stałem się bardzo ostrożnym człowiekiem.
I chyba nie bez powodu. Nie wyglądają na zbłąkanych wędrowców.
I nimi nie są. Znaczy, że Ludwik mnie sprzedał.
Ludwik?
Stary znajomy. Kiedyś dawno temu zdarzyło nam się wykonać do spółki parę zleceń. To on polecił mi to miejsce.
Straciłeś czujność, dałeś się wciągnąć w pułapkę.
Jedyne pułapki, jakie tu są, sam pozakładałem. Trzeba się ich pozbyć, idziesz?
Prowadź. Przyjmujemy jakąś taktykę?
Improwizujemy. Cholerni głupcy.
Dość słabo uzbrojeni jak na zabójców.
To był tylko zwiad. Sprawdzali, czy Ludwik ich nie oszukał. Reszta musi się czaić gdzieś w pobliżu.
A twój stary znajomy pewnie się orientuje gdzie.
Tylko on wiedział, że tu jestem, więc musiał z nimi gadać. A teraz ja pogadam sobie z nim.
Zapowiada się ciekawa pogawędka. Chętnie to zobaczę.
No to zapraszam. Widok dwóch wiedźminów powinien mu szybciej rozwiązać język. Trzymaj się blisko mnie. To jedno z tych miejsc, które trudno znaleźć, jeśli się nie wie, gdzie szukać.
Ten Ludwik nie należy chyba do twoich najbliższych przyjaciół.
No wiesz, jak to jest w tym zawodzie. Wieczorem pijesz z kimś wino, a rano sprawdzasz, czy cię nie obrabował.
Jak go poznałeś?
To było jeszcze zanim król Foltest pożegnał się z tym światem. W Aedirn wydano za Ludwikiem list gończy. Nagroda była spora, a z normalnych zleceń nie szło wyżyć, więc postanowiłem dorwać skurczybyka i trochę się odkuć.
Wytropienie go było prostsze niż zabicie utopca. Balował w Złotym Wisielcu w samym centrum Hage. Złapałem go i związałem, ale posterunek straży otwierali dopiero o świcie, więc mieliśmy jeszcze kilka godzin. Zaczęliśmy rozmawiać dla zabicia czasu. I tak nam się dobrze gadało, że rano go puściłem.
To dlatego teraz mu zaufałeś. Myślałeś, że ci się odwdzięczy.
Byłem głupi, a za głupotę się płaci, ale za zdradę więcej.
Leto, witaj! No, dobrze cię widzieć, całego i zdrowego.
Czyżby?
No jasne, jesteśmy w końcu starymi druhami. A ten to kto?
Nowy druh, który wie, że zdradziłeś.
Hej, uważaj, co mówisz, jesteście na moim terenie.
Ludzie Arnuta Westera przyjechali do folwarku. Tylko ty wiedziałeś, że tam jestem.
Sam mówiłeś, że węszą za tobą od dłuższego czasu, może cię w końcu wytropili.
Mhm, z twoją pomocą.
Nie jesteście tu nawet 5 minut, a już zdążyliście mnie 2 razy obrazić.
Takiej szumowiny jak ty nie da się obrazić.
Uważajcie, panowie, to...
Wiedźmini nie atakują ludzi!
Dla was zrobimy wyjątek. Leż spokojnie, bo się wykrwawisz. Gadaj, gdzie są ludzie Westera, to dam ci coś na krzepnięcie krwi.
Są na północ stąd. W Zalipiu.
Jakoś ci nie wierzę.
Po co miałbym kłamać? Leto, wybacz, to nie było nic osobistego.
Ostatnio kiepsko nam się wiodło. Na dodatek podpadliśmy czarnym. Któregoś dnia zjawił się Wester. Zaproponował połowę nagrody za ciebie i cesarski glejt. Zrozum. Takim jak on się nie odmawia.
Rozumiem.
Hej! A moje lekarstwo!
Widzisz, Ludwik, takich jak ja się nie oszukuje. Jadę do Westera.
Jadę z tobą.
Tu są wściekłe psy, zeżrą mnie!
Arnold Wester to nilfgaardzkie nazwisko.
Pochodzi chyba z Metiny, ale zabijał wszędzie, od dalekiego południa po góry Smocze.
Nie słyszałem o nim.
Przybierał różne nazwiska. Brenden Wilfe, Apo Saxon, Manfred Śmieszek.
Manfred Śmieszek? To dobre dla komedianta.
A tym, z którymi się rozprawiał, nie było do śmiechu. Wyrywał im zęby jeden po drugim i nacinał usta od ucha do ucha. W nilfgaardzkim półświatku tak karano za długi.
Znaczy zrobił karierę.
Miej oczy otwarte.
Półświadka po służbę u cesarza.
Myślisz, że naprawdę to Nie wiem, ale jak wspominałem, zrobiłem się bardzo ostrożnym człowiekiem.
Są?
Gosławka ciągle słabuje, czoło ma jak piec gorące, majaczy.
Ładne konie.
Muszą być warte więcej niż cała wioska.
Co jest w tamtej stodole?
Siano.
Macie gości? Biegnij po rodziców. Niech zabiorą z domu wszystko, co cenne i uciekajcie stąd. Zrozumiałeś? To dobrze. Daj to matce, a teraz biegnij.
Co mu dałeś?
Zadośćuczynienie. Zostań tu i cokolwiek się stanie, nie wtrącaj się. Zatkaj uszy.
Co do kurwy nędzy? Piorun jaki, czy co? Zawrzeć gęby! Leto z Golety. Dobrze cię widzieć całego i zdrowego.
Zabawne. Drugi raz słyszę dziś to kłamstwo.
To nie kłamstwo. Za żywego dostanę więcej.
Czyli ile?
Tyle, że będę mógł kupić rezydencję w Kowirze i do końca życia leżeć brzuchem do góry.
Sporo. Nie każdy ma okazję poznać swoją cenę.
Większość nie chciałaby jej znać. Co cię właściwie sprowadza? Postanowiłeś ułatwić mi robotę?
Przejeżdżałem niedaleko i postanowiłem wreszcie osobiście zobaczyć słynnego Arnuta Westera.
Schlebiasz mi. Szkoda, że nie będziemy mieli szansy lepiej się poznać.
Wybierasz się dokądś?
Nie, po prostu.
Chcesz mnie zabić, a nawet mnie nie znasz. Niedobrze. Będę musiał cię ukarać, ale nie zabiję cię. Obetnę ci ręce. Obetnę je wam wszystkim. Jednemu po drugim. Kikuty do końca życia będą wam przypominać, że popełniliście błąd.
Kurwa! Jebał cię pies! Dwóch zdań z człowiekiem nie zdążyłem zamienić!
Sprowokował mnie.
Do ciebie nic nie mamy, ale jeden fałszywy ruch
I co?
i skończysz jak on. Co ty na to?
Co ja na to? Ja na to, że już po was. Zangwebarski jad. Coś tu nie gra.
Geralt, ciągle tu jesteś?
Gdyby nie ja, odcięliby ci głowę.
<laughs> Czyli jednak na coś się przydałeś.
Mogłeś mnie wtajemniczyć.
<laughs> Wtedy nie byłoby zabawy.
Nic ci nie jest? Odzyskałeś przytomność, ale zangwebarski jad ciągle może cię zabić. Masz odtrutkę?
W wiłkach. Zaraz wezmę. I za parę dni będę jak nowy.
Po co była ta cała farsa?
Mówiłem ci, że ścigają mnie od Loc Muinne. Było ich wielu. Któregoś razu wpadłem w pułapkę i omal nie zginąłem. Wtedy postanowiłem, że trzeba to zakończyć. Raz na zawsze. Dotarłem do bandy Westera i przekupiłem kusznika. Resztę historii znasz.
A co gdyby cię oszukał? Tak jak Ludwik.
Musiałem zaryzykować. Gdybyś nie wyrąbał do nogi wszystkich świadków, wieść, że Leto z Gulety jest martwy, w kilka dni rozeszłaby się po całym kontynencie.
Nie zrobiłbym tego, gdybym wiedział, o co chodzi.
Mówiłem ci, żebyś się nie wtrącał. No nic, trudno. Skoro plan się nie powiódł. Muszę zniknąć.
Na pewno znajdziesz w okolicy jakiś przytulny, nawiedzony dom, do którego nikt nie będzie się zbliżał.
Nie, mam dość tych bagien. Potrzebuję zmiany klimatu. Może pojadę do Zerrikanii?
Podobno mają tam konie w paski.
Też tak słyszałem. I panuje matriarchat. Zawsze uważałem, że to kobiety powinny rządzić światem. Dzięki za pomoc, Geralt.
Nie ma za co. Do zobaczenia gdzieś na szlaku.
Zbroję lodem miał malowaną, jak siwo po przymrozku, a śliwka czerwone.